Siemanko, kolejny Research Day. Dzisiaj Lotad w formie Shiny do zdobycia za wykonywanie zadania tutaj, które polecą z Pokestopów. Zobaczymy, czy uda się dorwać Lotata w wersji Shiny. Teraz już nie przedłużam, zaczynamy za chwilę, zobaczymy, jakie wyskoczą pierwsze zadania. No i czy uda się dorwać od razu Lotata w wersji Shiny. Dzisiaj dodatkowo dziewięć godzin takiego eventu, także przez dziewięć godzin będziemy wykonywać te zadania. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. No i mamy jedenastą, zaczyna się Research Day, dlatego przekręcimy sobie pierwszymi trzema Pokestopami, żeby dostać trzy pierwsze zadania na Lotada. Zobaczymy, może trafi się Shiny. Widzę tutaj cztery Castformy, oczywiście mogą być w wersji Shiny, także zaraz je szy-, szybko sobie posprawdzamy. No i lecimy. Pierwszy, nie Shiny, na szybciora, drugi, lipa. Jedna osoba już za pierwszym kliknięciem dos-, dorwała Castforma Shiny, gratulacje oczywiście. Trzeci też nie Shiny, no i chyba jeszcze tego nie sprawdzałem. Shiny Castform! Shiny Castform! dwadzieścia dwa C P, no ale jest Shiny. Patrzcie na te szczęście, także mamy go, mamy pierwszą sztukę. Golden Raspberry na moim głównym koncie, rzadko się to zdarza, oczywiście Ultra Ball. Spróbujemy go dorwać. Wrzucamy na prosto, bez podkręcenia. Nie wierzę w to, Shiny. Przy czwartym bodajże kliknięciu, także super sprawa. Mamy już pierwszego Poxa Shiny, oczywiście siódmy Daystreak, tak przy okazji. No i już mamy pierwsze trzy questy wykonane, ale jeszcze mamy do odbioru boxa za sztemple za siedem dni, także sprawdzimy, co z tego boxa nam w tym tygodniu wypadnie. Mamy Enteja tysiąc czterysta trzydzieści cztery, oczywiście I V wyświetlę Wam gdzieś tam z boku. No i spróbujemy go z, z Pineapple złapać, oczywiście Ultra Ball. Muszę sobie przełożyć telefon inaczej troszkę. Dobra, mam nadzieję, że szybko siądzie. Trzy questy już na Lotata wykonane. Jestem aktualnie przy kolejnym Pokestopie, z którego polecą kolejne zadania. Także musimy złapać sobie tylko tego naszego Enteja. Przed Great. Mam nadzieję, że teraz siądzie z Pineapplem. Kręci. I siedzi. Dobra, mamy Enteja i od razu sprawdzamy pierwsze zadania z Pokestopów. Czy gdzieś tam kryje się nasz Lotad Shiny? Sprawdźmy pierwsze. Nie Shiny. Oczywiście zbugujemy sobie tego Pokemona na później, bo trzeba wykonywać, rzucać greaty, e, nice'y. Dlatego użyję sobie tych Lotatów później, jak będą kolejne zadania, kolejne zadania wypadną z Pokestopów. No i sprawdźmy. Trzy Lotaty, niestety żaden nie Shiny. No ale przekręcimy sobie kolejnym Pokestopem. Chciałem Wam powiedzieć jeszcze o jednej sprawie. E, zmienili się bossowie rajdów. Aktualnie widzicie tutaj tabelkę tieru pierwszego, drugiego, trzeciego i czwartego. No oczywiście na pie-, tierze piątym, no i X-Raid już wiemy co jest, bo jest Giratina, no oraz Deoxys w formie defensywnej, na którego już zapolowałem, mam go w Pokédexie, zresztą jest na kanale film z dnia poprzedniego, a tymczasem biorę się już za wykonywanie kolejnych zadań, także lecę do kolejnego Pokestopu, żeby otrzymać kolejne zadania. No i zobaczymy, czy uda się dzisiaj dorwać Lotata w formie Shiny. No i Lotata jeszcze nie mam, jeśli chodzi o questy, no ale kolejny Castform Shiny. Także tych Castformów tutaj respi się naprawdę bardzo dużo. Z goldenką i kolejne słabe C P, dwadzieścia C P. No ale są dwa Shiny, jeśli ktoś by nie miał, zawsze można wymienić się, zrobić jakiegoś trade'a. Zobaczymy, ile tych Castformów uda się połapać. Bardziej już teraz zależy mi na Lotacie. Parę questów już udało się tutaj wykonać, no ale żaden nie był Shiny. Zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj mamy do odbioru. Nie, musimy złapać pięć Pokemonów z boostem, dwa takie questy, no i pędzimy do kolejnego Pokestopa po kolejny quest na Lotada. Myślę, że zobaczymy już się przy Lotacie Shiny, ewentualnie na jakimś rajdzie, albo jak zaczną się kluć te nasze siódemki, trzy siódemki w super inkubatorach, zobaczymy, co z nich poleci. Także kilometr już poza mną, zostało trzy przecinek siedem kilometra. Myślę, że na tym odcinku spokojnie uda się powykluwać te jajka. No i mamy w końcu pierwszą sztukę Lotad Shiny dwieście czterdzieści jeden C P. Także lecimy z goldenką. W sumie uciec nie może, no ale żeby go szybko złapać tutaj. A jeszcze gdzieś te bole mi tutaj lecą. No ale jest pierwsza sztuka. Za chwilę siądzie na najsie, mam nadzieję. Za chwilę także powinny się wykluwać nam siódemki, te trzy włożone w inkubatory. Jak na razie dwa Castformy Shiny, no i jeden Lotad. Także będzie ewolucja Lotada w kolejne dwie formy. No i idziemy dalej zbierać zadania, wykonywać questy. Jeszcze mam troszkę czasu, także szkoda marnować go. Lecimy dalej. No i łapiemy kolejnego Castforma, tym razem o wiele większe C P, dziewięćset trzydzieści dziewięć C P. Także tutaj już na sto procent goldenka, Ultra Ball. No i mam nadzieję, że siądzie, bo tamte dwa pozostałe, widzieliście, to było chyba dwadzieścia C P. Nawet stówki nie miało, także słabe. Ten mi tutaj wyskakuje. Zobaczymy, czy uda się go jakoś złapać. Akurat pogoda nam tutaj dopisała, no i siedzi, jest złapany Castform, kolejny dziewięćset trzydzieści dziewięć C P, także całkiem spoko. Jest jeszcze jeden tutaj obok, ale już nie shiny. No i mamy nasze trzy siódemki, standardowo pierwszy Pokémon już mi się wykluł, także jeszcze dwa jajeczka, zobaczymy, co tam dalej siedzi. Lecimy z kolejnym i lecę odbierać kolejne tutaj Baby Pokémon, ale nieprzydatny. Mogłoby wypaść coś lepszego, coś shiny. Na przykład Azuri Shiny. No a mamy tutaj same baby Pokémony, Happiny. Także całkiem spoko. Zobaczymy, jakie będzie mieć I V troszkę później. Tymczasem idę w kierunku tych dwóch Pokestopów pozbierać sobie jeszcze zadania. No i jeszcze na szybko zrobimy sobie tutaj rajd na Giratinę. Akurat w lobby czternaście osób, także myślę, że całkiem spoko wejdzie. Walczymy tutaj Pokemonami losowymi. szesnaście osób, także dość szybko powinna wejść, zejść. Nawet tutaj kontr typowych nie ustawiałem, jeśli chodzi o ataki i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy sobie C P, jaka ta Giratina wyjdzie. No i widzicie, szesnaście osób bardzo szybko schodzi. dwieście dwadzieścia dziewięć sekund, no już prawie leży. Jeszcze użyjemy tutaj sobie Stone Edge'a. No już nawet nie zdążyłem. Zobaczymy sobie C P. Z tą Giratiną mieliśmy już do czynienia na, na rajdach. Za niedługo wychodzi kolejna forma Giratiny. Mówiłem o tym w poprzednich odcinkach. Także jeśli nie oglądaliście, zachęcam do zobaczenia sobie tamtego odcinka. No a tymczasem mamy tutaj Giratinę tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć. Lecimy, łapiemy ją z goldenką. Także na szybko. Wszedł nice. Zobaczymy, czy siądzie. Nawet nie zobaczyłem, ile mam boli tutaj do dyspozycji, no ale i złapana za pierwszą bolą. Także szybki rajd, szybkie łapanie i lecimy dalej. Do teraz udało się złapać tylko jednego Lotata Shiny. Oczywiście sobie jeszcze questy będę wykonywał, no ale muszę już z tego miejsca się oddalić, wracać do domu ze względu tutaj na sprawy prywatne. W sumie dziadek ma urodziny, także lecimy z ewolucjami. Po drodze jeszcze porobię parę, parę questów sobie na Lotady, no ale już teraz chcę zakończyć ten odcinek. No i zobaczymy w następnym odcinku. Może uda mi się jeszcze dorwać jakiegoś Lotada w formie Shiny. Tutaj mamy pierwszą ewolucję. Zobaczcie, taki bardziej zielonkawy się wydaje. No i lecimy z kolejną formą. Oczywiście większość Lotatów mam zbugowane. Zawsze tak robię z tego względu, że jak są później questy na excelenty, czy tam na greaty, nice'y, można sobie te zbugowane Pokemony wykorzystać. Nie trzeba szukać Pokemonów wtedy, tylko już się ma. No i zobaczmy tutaj Ludicolo. Bardzo fajnie wygląda według mnie. Także dziewięćset sześćdziesiąt pięć C P. Taki słabiutki, no ale do kolekcji jest. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się dorwać jeszcze jakiegoś Lotada w formie Shiny. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jeszcze mam trochę czasu.
No i Research Day uważam za całkiem spoko, z tego względu, że po pierwsze udało mi się zdobyć jednego Lotada w formie Shiny. Oczywiście teraz wracając do domu jeszcze parę tych questów sobie porobię, bo aż do godziny dwudziestej możemy te questy wykonywać. Castformę udało się złapać aż trzy. Dwa co prawda mają mniejsze C P, no ale jeden ma ponad dziewięćset C P, także całkiem spoko. Na takiego polowałem. No i w tym momencie żegnam się z Wami, zachęcam do grupy na Facebooku Bonkol dwanaście Niantic Games. Subskrybujcie kanał, jeśli możecie, zostawcie łapeczkę do góry. Zawsze to jest jakaś pomoc z Waszej strony. No i żegnam się z Wami. Zobaczcie koniecznie poprzednie moje filmy. Na razie, do zobaczenia. Cześć.